Często pytacie nas, czy widzieliśmy te wyspy z plastiku, czy one w ogóle istnieją. Postanowiliśmy poszukać odpowiedzi na własną rękę. W tym celu wybraliśmy się do Tajlandii.
Zobaczyliśmy na wodzie jakąś smugę, jasną smugę. Jest dosyć długa, więc zatrzymaliśmy się, żeby sprawdzić, co to jest. Moim zdaniem tam będą śmieci. O, już widzę. Więc wygląda to tak. Jest w tej smudze sporo piany, sporo jakichś patyków, badyli, innych roślin, ale też dużo plastiku po prostu, czyli butelki plastikowe, większe, mniejsze, jakieś opakowania po różnych płynach, są foliówki oczywiście, jakieś słomki. No i to tak dryfuje na wodzie. Wygląda na to, że ta smuga jest niesiona prądem morskim, się przemieszcza. Jak jest długa, trudno powiedzieć, rozciąga się po horyzont.
Smuga dryfowała w kierunku lądu. Popłynęliśmy w stronę malowniczych wysp, aby przekonać się, czy śmieci, jakie niesie, przypadkiem nie zatrzymują się na którejś z nich.
Ciekawe, co zobaczymy na tym brzegu, bo z jachtu to wyglądało bardzo nieciekawie.
Tak, no tam już widzę, coś wisi na jakiejś gałęzi, jakaś foliówka po prostu.
Tak, no. Foliówka.
Tego, co tutaj widzimy.
U.
Butelka po jakichś napojach.
Na miejscu zastaliśmy prawdziwe śmietnisko, odpady wszelakiej maści. Niektóre przedmioty były tak wielkie, że ciężko uwierzyć, że przyniosła je woda. Przykre jest to, że nieposprzątane najprawdopodobniej zostaną tam przez setki, a może nawet tysiące lat.
To, to jest e, szokujące w gruncie rzeczy, że mamy z jednej strony spektakularną przyrodę, na przykład ta wyspa z tą skałą i u podnóża, no, ster, można powiedzieć, sterty śmieci.
To prawda, to prawda. Wszystko jest niwelowane tym widokiem.
Jeżeli one, ale, ale zobacz, jeżeli one tutaj są, to znaczy, że one są tak w ogóle gdzieś w tych wodach. Część została wyrzucona, część nie została wyrzucona.
Część z nich na pewno opada na dno.
Tak.
Jest tego tutaj bardzo dużo.
Czyli co, to jest kolejna plaża, do której dopływamy. Nieco inna, prawda?
Kolejna pełna, tak.
Bo taka bardziej odkryta, trochę większa. Tak, czyli, czyli na kompletnym odludziu, z dala niby od cywilizacji, na pięknej plaży, pięknej, to jest wspaniała plaża, naprawdę bajkowa, filmowa.
Mnóstwo tego.
No oczywiście kubki jednorazowe, foliówki, bo tu mamy, zobacz, czy to jest kokos? Tu mamy kokos, a obok kubeczki jednorazowe, butelki.
Zobacz, Macieju, ta butelka to już tutaj stała się częścią.
Tak, co to jest? Przywarły jakieś
Już jakieś muszle. A to dlatego nie wolno właśnie jednorazowych kubeczków stosować.
butelka muszla.
Tego jest tutaj mnóstwo.
Mhm.
A raczej nikt tu nic nie pił z kubka. I zobaczcie, część z nich już się rozkłada.
Znaczy to jest niesamowite. Znaczy to...
A to jest dowód na przystosowywanie się przyrody, szklana.
A to jest butelka szklana. Idziemy sobie, idziemy. Pięknie, woda nawet jest mniej mętna, więc więcej widać. Patrzymy, piękne kamyczki, muszelki. O, mam nawet muszelkę. Proszę bardzo, jaka ładna muszelka. A obok jaka piękna folióweczka. Proszę. Rewelacja, co? Mam takie wrażenie, że gdybyśmy tutaj trochę dłużej pozostali na tej wyspie, to ta kupka śmieci urosłaby jeszcze kilka razy.
No to jesteśmy na wyspie z plastiku. Powiem Ci, że nie spodziewałam się, że tego będzie tak dużo.
Mhm. No, ja też nie.
Widzieliśmy wyspę z plastiku, widzieliśmy rzekę z plastiku. Plastik tak naprawdę mijamy co chwilę, płynąc. Nie musimy szukać tego.
Tak, no, bo pływa, dryfuje na tej wodzie. Tak, ja też jestem zaskoczony, bo się nie spodziewałem, że tego będzie tutaj aż tyle. To fakt.
Szczerze, szczerze myślałam, że te obrazki, które do nas docierają, są trochę przesadzone, przejaskrawione.
Przesadzone. <laughs>
Ale jest gorzej niż na tych obrazkach.
Fakt.
Może, może nie czołgamy się w odpadach, ale tak naprawdę skala tego jest ogromna.
Mało tego, ja myślę, że gdybyśmy zaczęli, nie wiem, kopać jakąś łopatą ten piasek, to tam by leżało tego bardzo dużo.
Też warstwy, warstwy. Tak jak tutaj to było widać, tak.
Tak.
No dobrze, to co, wracamy na jacht?
Na to wychodzi.
Więcej już nie da się posprzątać.
Tak.
Okazuje się, że jest kilka źródeł tak dużej ilości śmieci w tym malowniczym miejscu. Z jednej strony są nim sami mieszkańcy, ale też turyści korzystający z usług wszechobecnych sprzedawców ulicznych, pakujący najdrobniejszą rzecz do plastikowej torebki. Jest nim także wieloletni eksport plastiku w ten rejon świata, między innymi z krajów europejskich. Niezwykle motywujący jest jednak fakt, że Tajlandia jako pierwszy azjatycki kraj zaczęła czyścić oceany ze śmieci. Wprowadzone zostały opłaty za jednorazowe reklamówki. Kolejnym dużym krokiem jest planowany zakaz produkcji jednorazowych słomek, styropianu, polistyrenowych pojemników czy plastikowych kubeczków, który ma wejść w życie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku.
W niedalekiej przyszłości, odwiedzając Tajlandię, będziemy mogli więc podziwiać wyłącznie jej malownicze widoki, a nie pływające wszędzie plastikowe odpady.
To był kolejny odcinek programu Ty śmieciu, ekocyklicznie o gospodarce.
Redaktor Maciej Orłoś.
Doktor Katarzyna Michniewska
W odcinku o wyspach z plastiku korzystaliśmy z siły wiatru.
oraz z naszych supermocy ekobohaterów. Do zobaczenia w Polsce.
Do zobaczenia.
Że wody.
Z plastiku?
Tak, ale no niestety trudno tutaj kupić wodę nie z plastiku, nie w plastiku.
Oszalałeś?
Więc nie, trochę nie mamy wyjścia.
Mogę się odwodnić, prawda? Cykl edukacyjny Ty śmieciu, ekocyklicznie o gospodarce realizujemy w ramach publicznych kampanii edukacyjnych zleconych nam przez ponad pięć tysięcy producentów, importerów wprowadzających na polski rynek produkty w opakowaniach.
Edukując i podnosząc świadomość ekologiczną Polaków, dotarliśmy już do ponad dwóch milionów widzów. Dzięki temu poprawiamy jakość środowiska naturalnego i w Polsce, i w Europie, i na świecie.
Chcąc przyłączyć się do naszych działań, wystarczy, że zlecisz nam swoje ustawowe obowiązki.
Zapraszamy do współpracy i obiecujemy, że te działania wychodzą nam lepiej niż wiosłowanie, bo zdaje się, że no właśnie.
Tak, kręcimy się w kółko.